Siemanko, z tej strony Eker Gamer. Dzisiaj nagrywamy Saints Row cztery. Jakby, jakby się pytali, przeszedłem tą grę. Całą grę. I chyba przejdę ją na sto procent, tak myślę. Dym, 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 dym. Kamil jest. Robimy rozróbę. Czarna dziura! Mm, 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 mm. Mm, mm, mm. Lecimy do wojska od razu. Tornado ognia. Bum, skok. Nie, na tego nie biorę. To jest jakiś inny motor. Jezu, ciągle się mylę, mylę z tym. Czy starczy pauza? Które to są? Tak, to moje motorek. Nie wytrzymam. Gdzie jest wojsko? Tu jest wojsko. Robimy wjazd na bazę. Mocny wjazd na bazę. Przygotować się, żebyście nie wypadli z, z krzesła. Albo z fotelu. Turbo. Za chwilę będziemy. Nie jestem mistrzem jeżdżenia na motocyklu. I to. Nara. Sam tam dojdę. Jeśli to ma być mega wjazd na bazę, to musi być mega wjazd na bazę. Pamiętajcie o tym. Dobra. Chcę tylko poprawić. Robimy coś takiego. Wzywamy.
Jasne. Żeby ta banda była do siebie podobna, żeby miała takie fajne ciuszki, no to wybrałem tych. No i pamiętajcie teraz o tym. Czteroosobowe auto. Jeśli mam wam jakiś polecić, to Bulldoga. Oh yeah, oh yeah. To jedziemy. Od razu atakują?
Yo, Shaundi. How's it been?
Czyli tak na razie nie atakują.
Hey, whoa, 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 hold up. I didn't die.
Alarm się włączył i oni nie atakują. Ciekawe. Błąd gry. Twórcy, naprawcie to. Mało prawdopodobne, że to oglądacie, ale naprawcie to. Torpedo! Bitwa! Wzywamy naszych ziomków. Cała armia Saints Row. Dawaj, wzywam was. Przyjedźcie i pomóżcie. To żołnierze Saints Row wyszkoleni i utworzeni. Armia. Dobra, koniec tego gadania. Pieprze wszystkich. Łopu. O tak. O, o fuck, oni żyją. Bierzemy. Pierdziele. Może dajemy na, na sto procent. No i gościu! Co ty odpierdalasz? Ej, po pierwsze to są nasi ludzie. Raczej. Dobra, ich kurde już nie ma. Zaginęli w akcji. No nie, tylko nie on. To jest najgorsze, co może istnieć na tym świecie. O ja pierdzielę, jeszcze ta siatka mnie.
Już się jara. Kabum! Tak to się robi. A te setki? Najlepsze jest to. Co koniec teraz robię? I to z nim. No. Sobie ja też. Ła! Motherfucker. Kuba, planuję kupić Minecrafta, jak przyjedzie, jak przyjedzie, przyjadę do ciebie w poniedziałek, co będzie teraz, to kupię Minecrafta i będziemy grać w Minecrafta. No i może, no będziemy też może jeszcze grać, jak będziesz chciał, tego Call of Duty Ghosts. Zobaczyłem, że jak jakaś postać z, na, z naszych siostr, jak ktoś jest bli- najbliżej, jakiś wróg te, tego pojazdu jest blisko, to on atakuje ten, akurat tą postać. Jak jest daleko, to nie atakuje. To jest właśnie bardzo dobre. Gin, demonie latający. Ty, ty, pitu, a masz, leć! Torpeda ognia! Już go nie ma. O fuck, czołg! Czołg, tu jest! Bum. Teraz to pożałuję, że żyjesz. Bum. Leć mi stąd, bo cię zniszczę, gościu. Sunął się. Uwaga! Torpeda! I to z tym tu. What the fuck? Tak to się robi. Co za Chińczyk. No i nie mam mocy, no. Pitole. Teraz giniesz. O! Leć do domu, bo cię mamusia. Sobie to.
Czołg! Dobra, koniec. Już się wkurzyłem. Głupie gówno. Gin, demonie. Demon, demon. Aż mi lufa do góry. What the fuck, to to miało być? No jejku. I posta i nie ma nikogo i teraz kończy się pościg. Właśnie to jest słabe. Czekajcie, ktoś tu idzie. Pum. What the fuck. O pierdziele, nie chodzi koło mnie. No i dobra, pierdziele. Jest tu jakiś wojskowy? Przykro mi, nie ma. Idziemy na ulicę. Zrobić terror. Taran! Wow! Nikt nie przychodzi do nas na imprezę. To my przyjdziemy do was, pierdziele, no. To są członkowie gangu nasi. Przywołać demona! Postarajcie się. Tak. Ostro się zrobiło. Wracaj tu, kutasie. Chyba że walczyć umiesz. Nie kryj się. Twój koniec będzie szybki. No what the fuck, nie zadziałało tu na niego. No what the fuck. On bije jak babcia. Wy pierdolę. Za kutas jebany. Chodź tu. Walczysz czy nie? Aha. No nie, skacz na mnie, ciężarówko, co waży trzy tony. Kurwa i ucieka jeszcze. Mi to nerwa w tym centrum. Tu to będzie mi uciekać. I teraz masz to swoje, kutasie.
Rozpierdzielę, rozpierdzielę cię, no i co, no, no i co, kutasie?
Guess I'm stronger.
A wy to co? Siedzieliście i nie pomagaliście, sio mi stąd. Ty też. Aha. Tu wojskowi są. I to ja ich nie zaczepiałem. Ała, to musiało boleć. Dobra. Na dzisiaj... Na dzisiaj koniec, to koniec odcinka, żeby was zadowolić. Ostatnia czarna dziura. Czarna dziura!
Better you than me.